Pimpek, bo jestem faraonem, zbuduj dla mnie piramidę!
Luczek, ale ja też wyglądam, jak byłbym z Egiptu. Jesteśmy na pustyni i co? Jaką piramidę? O czym ty w ogóle mówisz?
Dawaj, musisz rozpocząć swoją pracę i tutaj będziesz zarabiał kasę.
Masz rację, co to jest? Tutaj są jakieś sztabki złota, które lecą tutaj i my dostajemy troszkę więcej pieniędzy. Wow, jakie to jest mocne! Wszystko wygląda tak egipsko.
O tak, a to dopiero początek, masz zbudować wielką piramidę, czaisz, ziomek?
Poczekaj, zaraz, wow, moja piramida się zaczyna robić. Na razie jest taka dosyć malutka. Zaczęliśmy budować tylko spód, czyli tak naprawdę podstawę, ale spokojnie. Wow, ej, już chyba tą piramidę dosyć mocno ulepszyłem. Jest naprawdę wielka, tylko spokojnie. Musimy teraz pokupować może, o, jakiś dach i jest tutaj bardzo dużo rzeczy. Ej, ja się faktycznie czuję jak w takim Egipcie, jak to superowo wygląda.
Faktycznie, może będą tutaj jakieś mumie, uuu.
Nie no, co ty mówisz? To chyba nie będzie nic strasznego. Ale ta piramida w środku jest ogromna. Wow, i tu jest jakaś taka statuetka, widzisz to?
To jest jakiś faraon, Pimpek, tak, my tak będziemy leżeć, au.
No co ty mówisz? Ej, spokojnie! I tutaj mamy nawet, wow, jakieś takie złote statuetki. No tak, w Egipcie były takie rzeczy, ale zaraz, czy to jest przypadkiem jakiś basen? Ej, uważaj, tutaj na środku jest lawa!
Faktycznie, a to są jakieś karaluchy, patrz, to są robaki.
W Egipcie oni lubili robić takie statuetki z tego. Ej, to jest naprawdę dziwne. Ja nigdy nie wiedziałem, że będę mógł w stanie zrobić taką wielką piramidę jak tutaj. I patrz, budujemy jeszcze więcej ścian i tu jest jakaś mumia. O nie!
Oby tylko Pimpek ona nie ożyła.
Spokojnie, nic nam się nie stanie. Wszystko powinno być ok. Kupujemy oświetlenia. I skończyła mi się gotówka. O, o, no dobra. Ja chcę ulepszyć tą piramidę do końca, dlatego kupimy za dwa tysiące robuxów nieskończoną ilość pieniędzy, to znaczy siedemdziesiąt pięć milionów. I uwaga, zaczynamy kupować wszystko. Wow, tutaj jest nawet jakieś jeziorko, widzisz to?
Faktycznie to wygląda jak w takim Egipcie, Pimpek, dawaj.
To jest jakaś oaza, co tu się dzieje? Dlaczego tu jest taki most? Naprawdę w środku piramidy były takie rzeczy? I chwila, tu są nawet jakieś statuetki. Ojeju, to wygląda przepotężnie.
Naprawdę, Pimpek, i tutaj gdzieś może będzie mumia.
Co tu się dzieje? Tu są nawet takie węże. O, o, nie podoba mi się to. One sypią gotówkę ze swojej twarzy. Czemu to tak leci? Nie rozumiem tego. Nieważne. Wow, ale to jest piękne. Wyjdźmy z tego miejsca. Trzeba je jeszcze bardziej ulepszyć. Jako my, takie faraony, musimy mieć najlepszą piramidę na świecie. Tutaj już kupiliśmy dosłownie wszystko, ale chwila. Chyba tutaj czegoś brakuje. No i proszę, możemy kupić drugie piętro. Wow, Luczek, myślisz, że będziemy w stanie wypełnić całą tą piramidę? Przecież zobacz, jaka ona jest ogromna!
Nie wiem, Pimpek, naprawdę, tutaj musi być pełno rzeczy i nie wiem, czy w ogóle damy radę.
Wow, widzisz to? Ej, zaraz, tu są kolejne jakieś mumie. To są chyba takie sfinksy. Nie rozumiem troszkę tego, ale nieważne, wygląda to naprawdę potężnie.
Zobacz, ile tutaj jest rzeczy i to wszystko daje nam kasę.
Nie gadaj, i tu jest Jeszcze wyżej jakieś przejście. O, o, tu jest chyba jakaś mini piramida. Co tutaj jest? To są jakieś znaki, które znowu dają nam jeszcze więcej kasy. Ej, dobra, to jest akurat bardzo mocne, ale chyba czegoś nie dobudowaliśmy. No bo zobacz, nie mogę teraz niczego ulepszyć, więc musimy się cofnąć tutaj na początek i proszę bardzo, rozszerzamy naszą bazę. O, o, co tym razem? Ja nie mogę, jakie to jest wielkie!
Jakie wielkie pomniki, Pimpek, ale chwilę, kasa nam już się kończy.
No nie, i zobacz, tu jest wielki posąg Anubisa. Nie wiem, co to jest za postać. To wygląda trochę jak taki królik, albo w sumie może kot?
Faktycznie, ale my w sumie jesteśmy pieskami. Nie lubię kotów, walić je!
Masz rację, ja też wolę pieski i czekaj, wow, może tutaj jest jakiś skarb. Czemu on ma taką czerwoną buzię? E, troszeczkę tego nie rozumiem, ale uważaj, nie możemy tutaj wpaść do lawy, bo zginiemy. W każdej piramidzie jest bardzo dużo pułapek i tutaj też będziemy musieli to zrobić. Ale sekunda, ja chyba nie kupiłem tutaj jeszcze dużo rzeczy. Musimy kupić dekoracje, wiedziałem, że czegoś na początku nie kupiłem. I czekaj, pomnik Sfinksa? Nie rozumiem tego, wyjdę może na zewnątrz. Wow, nasza piramida jest tak ulepszona, ale chwila, czyja piramida jest tutaj obok?
Nie wiem, to jest jakiś inny faraon. Wiesz co, musimy go naklepać potem, tylko teraz budujmy naszą.
Masz rację, jakie to jest wielkie! Ej, widzę tego Sfinksa na samej górze. To jest takie ogromne, ale czekaj, ja nie widzę czubka naszej piramidy. Myślisz, że ona jest w ogóle skończona?
No nie no, Pimpek dopiero jest przed nami, spokojnie, my dopiero to zaczęliśmy budować.
Tutaj chyba można ulepszyć ją jeszcze bardziej. dwadzieścia dziewięć tysięcy i uwaga, powinno wszystko być gotowe. Sprawdźmy to, bo wydaje mi się, że nawet cały czubek tej piramidy jest już gotowy. I patrz na to, chyba skończyliśmy ją. Wow, jest tutaj koniec, ale spokojnie, widzisz, ile tutaj mamy jeszcze miejsca, to wszystko trzeba będzie kupić. Ciekawe, co tutaj znajdziemy.
Wydaje mi się, że będzie jakiś wielki grobowiec, Pimpek.
No możliwe, w sumie jak tu jest tyle miejsca, to na pewno będą jakieś wielkie groby faraonów i mam nadzieję, że nie znajdziemy tutaj żadnych duchów.
Pimpek, ale jak ty to wszystko kupisz? Przecież, żeby skończyć tą piramidę, to zajmie nam to z dziesięć lat.
No masz rację, jesteśmy strasznie wolni i wiesz, dlatego pójdę teraz do sklepu i kupię taki magiczny dywan. Taki dywan miał faraon dwieście tysięcy lat temu, czy kiedy oni tam żyli. I zobacz na to, Luczek, uwaga, wow, ale mam super dywan. Normalnie jeżdżę jak jakiś faraon.
Dobra, zazdroszczę ci, a tutaj, wow, to są jakieś takie pomniki.
One są naprawdę drogie, patrz na to, piętnaście milionów za taki pomnik kobry. O, o, i co tutaj się dzieje? Z drugiej strony też mogę coś takiego kupić.
Pimpek, one są bardzo mocne, ale brakuje ci chyba już kasy, ale możesz ją odebrać.
No właśnie, poczekaj sekundkę, mam też mój super faraonowy oczywiście dywan i uwaga, poczekaj chwileczkę, siup, lecimy tutaj, mam pieniędzy, wow, aż pięćdziesiąt milionów, Co jest? Teraz na pewno kupię wszystko.
O tak, Pimpek, dobra, to naprawdę się opłacało kupić, to tak pięknie wygląda.
I pyk, patrz, kupujemy to wszystko. Ej, to jest naprawdę mocne. I czekaj, gdzie to idzie? To idzie prosto do tego sfinksa. Dobra, ja tego w ogóle nie rozumiem. Nie wiem jak ty.
To jest serio strasznie dziwne, po co to tak wygląda?
I jeszcze tutaj są jakieś faraony. Dobra, Luczek, ta piramida to jakaś przesada. Zobacz na to, my dopiero zrobiliśmy tak naprawdę połowę z tej piramidy. A chwila, może tutaj na górze coś będzie. A chwila, jest tu coś.
Uważaj, Pimpek, bo może tam będzie faraon.
Nie, spokojnie, wszystko jest w porządku. Ta piramida jest całkiem bezpieczna. Jeszcze jak mam ten superowy dywan. Bez niego nie mógłbym zwiedzać tak tej piramidy. A teraz to jest bułka z masłem. Mamy teraz do odebrania sto czterdzieści milionów. Dobra, w co ja teraz mogę kliknąć? Ej, sam aż nawet nie wiem. Tutaj chyba jest jeszcze parę rzeczy do kupienia. Jeden, drugi i z drugiej strony pewnie też te same statuetki. Ej, nie wiem jak ty, ale dla mnie one wyglądają troszeczkę strasznie, co nie?
One są takie przerażające, tak jakby się patrzyły na ciebie.
No właśnie, wiesz co, ja chyba tutaj nie chcę być w tym pomieszczeniu, ale zaraz mogę teraz kupić jakiś główny pokój. Kosztuje trzysta tysięcy i uwaga, zaraz to jest cały środek. Wow, widziałeś tej podłogi wcześniej tutaj nie było i czemu tu jest tyle lawy?
Nie wiem, Pimpek, tam będzie na pewno faraon. Uważaj, to tak wyglądało w środku.
Wow, czaisz to? Zaraz tu jest jakiś kolejny most i możemy sobie przejść dalej. Niestety nie mamy gotówki, ale spokojnie, zbierzmy ją teraz, Luczek, i uwaga, kupujemy po kolei wszystkie rzeczy. Na samym początku, nie wiem dlaczego to tak wygląda, ale jest to naprawdę potężne, nie?
Tak, Pimpek, i tutaj coś mi się wydaje, że będzie jakiś faraon, naprawdę.
Wow, tu są jakieś platformy i uwaga, to będzie jakaś wielka statuetka. Patrz na to, masz rację, w środku piramidy to jest chyba ten główny grobowiec.
To jest ta mumia, Pimpek, ale patrz, tutaj coś jeszcze możesz kupić.
Ja nie mogę, no dobra, kupujmy po kolei kolejne faraony, nawet jakieś oświetlenie, to jest wszystko bardzo drogie, ale jak to pięknie wygląda. I sekunda, kolejne dropery, ale spokojnie, Luczek, teraz zarabiamy tyle pieniędzy, że tą całą piramidę możemy skończyć. Uwaga, wow, tego jest tutaj naprawdę wiele, ale czekaj, idę teraz na drugą stronę i nie gadaj, będziemy mogli kupić tak naprawdę to samo, ale musimy to wszystko odblokować, żeby przejść na kolejny etap piramidy.
Tak, Pimpek, i zobacz, tu jest jakieś wejście na górę.
Wow, faktycznie nie widziałem tego wcześniej. Dawaj, wchodzimy tutaj. Ej, ja mam w sumie dywanik. Uwielbiam go używać i patrz, to wszystko jest tutaj skończone, ale spokojnie, mamy jeszcze tutaj drugie piętro. Ale zaraz, nic tutaj nie ma. Nie gadaj, czy my skończyliśmy tak naprawdę naszą całą piramidę? Nie wierzę w to. Zobacz, jakie to jest wielkie. Wow, to jest prawdziwy grobowiec faraona.
Masz rację, Pimpek, jesteś taki mocny, a ciekawe jak wygląda to z zewnątrz.
Tak, trzeba to sprawdzić, tutaj już wszystko jest skończone. Ej, szczerze, ja bym naprawdę chciał zamieszkać w tej piramidzie. Przecież to wygląda tak dobrze, ale musimy w takim razie zbadać, co jest tutaj na zewnątrz. I chwila, mamy nawet jakieś takie autko i naszą piramidę, co jest?
Ale ona ładnie wygląda, to najlepsza piramida na świecie.
No pewnie, że tak, ona jest taka ogromna, nikt nie ma lepszej piramidy ode mnie.